W dzisiejszym felietonie Historii Czerwonej będzie o tym, jak lewica zaprzepaściła szansę na zaistnienie z alternatywnym przekazem dotyczącym historii najnowszej ze względu na swoją zwyczajową grzeczność i, i brak umiejętności radykalnego zaatakowania panujących obecnie fałszerzy historii. Taką zmarnowaną szansą było wystawienie przez parlamentarną lewicę Bartosza Rydlińskiego z Centrum imienia Ignacego Daszyńskiego na kandydata do Kolegium Instytut, Instytutu Pamięci Narodowej. Na profilu Historii Czerwonej publikowaliśmy wywiad z Rydlińskim, w którym przedstawił swoje założenia programowe. Trudno nie przyklasnąć tym założeniom, pomysłowi, aby rozszerzyć działania Instytutu Pamięci Narodowej na cały wiek dwudziesty. Cieszy propozycja uwzględnienia badań nad rewolucją tysiąc dziewięćset piątego roku i zaznaczenie jej znaczenia dla historii dwudziestego wieku z jednej strony i z drugiej wspomnienie o ofiarach transformacji, kosztach przemian tak zwanych demokratycznych z lat dziewięćdziesiątych wieku dwudziestego. Oddajmy głos samemu Rydlińskiemu, który wypowiadał się na komisji sejmowej na temat rewolucji roku tysiąc dziewięćset piątego i rozszerzeniu zakresu działania Instytutu Pamięci Narodowej, mówił w ten sposób.
Dlaczego cały dwudziesty wiek? Gdyż bez poszerzenia obowiązywania tej analizy anihilujemy bardzo ważne, fundamentalne wydarzenie w polskiej drodze do niepodległości, jakim była rewolucja tysiąc dziewięćset piątego roku. Doświadczenie wielomilionowego bezrobocia, upadku przemysłu, straty szans na rozwój to jest społeczna trauma milionów ludzi w naszym kraju, również mojego pokolenia.
Kolejnym dobrym pomysłem jest zwrócenie się ku historii społecznej, ludowej, takiej oddolnej, dotyczącej rzeczywiście większości społeczeństwa, a nie tylko wielkich wodzów polityków. Tutaj też muszę pochwalić kandydata Lewicy. Na czym polega problem? To byłyby znakomite pomysły i, i świetna okazja do wyjścia z nowym programem, gdyby nie to, że mamy do czynienia z nie normalną instytucją, tylko z Instytutem Pamięci Narodowej. Z samego za- swojego założenia Instytut jest instytucją złą, haniebną i mającą na celu fałszowanie historii. Powinien zostać zlikwidowany. Ta kwestia dotycząca manipulacji, kłamstw i no, całego arsenału środków stosowanych przez I P N jest poruszana w cyklu, który publikowaliśmy, Jak kłamie I P N, więc nie będę się tutaj powtarzał.
Rydliński miał okazję, żeby sformułować postulat likwidacji I P N-u, że idzie tam, aby doprowadzić do tego, aby instytut wreszcie przestał istnieć albo całkowicie zmienił swoją formę. Niestety, niestety zamiast ostrego uderzenia w I P N, wypowiedzenia haseł, kwestii, które zszokowałyby prawicę, stały się takimi programowymi uderzeniami mocnymi, zdecydowanymi. Jego wypowiedzi były takie bardzo poprawne, do bólu umiarkowane, starał się rzeczowo przedstawiać swoje racje, zamiast jasno uderzyć w stół, powiedzieć: jesteście fałszerzami, jesteście kłamcami i zdecydowanie powiedzieć coś, co później mogłoby być właśnie powtarzane w działaniach przeciwko I P N-owi. Nawet jeśli przyszło do tak zwanych żołnierzy wyklętych, czyli band zbrojnych działających po drugiej wojnie światowej, to Rydliński wypowiada się bardzo umiarkowanie. No tutaj fragment o żołnierzach wyklętych właśnie z komisji.
Słabość kultywowania żołnierzy wyklętych. Szanowni Państwo, oprócz tego, że pomieszano tam autentycznych bohaterów, jak rotmistrz Pilecki, z niemożliwymi do obrony osobami typu Ogień czy Bury, oskarżonymi o, zbro-, o, o zbrodnie na ludności cywilnej. Przy okazji Burego przypomnę, że na, na stronie Instytutu Pamięci Narodowej możemy przeczytać wyniki śledztwa wskazujące o tym, jak ludność cywilna, w większości białoruska, została zamordowana przez jego oddział. Natomiast poz-, pozwolę sobie jeszcze zwrócić uwagę, że jeżeli I P N słusznie zwraca uwagę na niemieckie zbrodnie, na niemiecką okupację, to nie do końca rozumiem, jakby gdzie w tym wszystkim odnajdujemy Brygadę Świętokrzyską N S Z. W sensie, jeżeli uważamy, że nie należało kolaborować z Niemcami, to akurat ta brygada kolaborowała.
Bardzo dobrze, że wspomniał o Brygadzie Świętokrzyskiej, największej polskiej formacji kolaborującej z hitlerowcami. Jej kult to jest już w ogóle skandal, wypisywanie się Polski z koalicji antyhitlerowskiej i, i uderzenie w tony no, wybielania kolaboracji, wybielania skrajnej faszyzującej prawicy, ale jednocześnie nie ma uderzenia w samo pojęcie żołnierzy wyklętych. To ludzie z I P N-u wypromowali pojęcie czysto polityczne, propagandowe, nie mające nic wspólnego z historią, do którego wrzucono właśnie bardzo, bardzo różnych ludzi, w większości zwykłych bandytów, morderców, sprawców zbrodni wojennych.
Tutaj muszę pochwalić parlamentarną lewicę, że ósmego lutego sprzeciwiła się w Sejmie upamiętnieniu jednego z tych zbrodniarzy wojennych, Zygmunta Szendzielarza Łupaszki, sprawcy zabójstwa co najmniej sześćdziesięciu ośmiu cywilów, czystek etnicznych, ataków na kobiety i dzieci, mordowania, palenia wsi, więc jeden z bandytów tutaj został niestety upamiętniony przez Sejm, ale dobrze, że przynajmniej lewica w tym upamiętnieniu nie brała udziału. Wcześniej z tym było bardzo różnie, szła jak te barany za prawicową propagandą, nie miała, nie miała nic przeciwko. Wreszcie mamy jakiś głos sprzeciwu, taki bardzo umiarkowany, ale mimo wszystko. Wracając do samego Rydlińskiego. Nie wychodzi ponad socjaldemokratyczne hasła, nie mówi, nawet mówiąc o rewolucyjnym wydarzeniu, takim jak była rewolucja hiszpańska, a później wojna domowa w Hiszpanii. W jego wykonaniu brzmi to tak.
Polscy ochotnicy bronili Hiszpańskiej Republiki demokratycznie wybranych władz. Dlatego należy się im szacunek i uznanie. Zaś niemieckie bomby, które spadały na lewicowe barykady w Madrycie, Barcelonie w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku spadały na Westerplatte, Wieluń, Warszawę czy, bliski mi, czy blisko mi Twierdzę Modlińską.
Powtarza więc kwestię, że dąbrowszczacy walczyli w obronie legalnego rządu Republiki Hiszpańskiej. No, jest to prawda i prawda może istotna dla liberałów, czy też takich centrowych mieszczańskich demokratów, no ale niekoniecznie dla klasowej socjalistycznej lewicy, nie mówiąc już o nurtach na, na lewo od socjalistów. Takie umiarkowane wypowiedzi miałyby moim zdaniem sens, gdyby Rydliński walczył o każdy głos i był w stanie wygrać z kandydatem Prawa i Sprawiedliwości, człowiekiem zajmującym się no właśnie tym fałszowaniem historii powiązanym z Radiem Maryja, mającym w dziwny sposób jakiś tam tytuł naukowy, który jak widać niewiele znaczy, bo, bo różni profesorowie, naukowcy też mogą właśnie brać udział w fałszowaniu historii. Rydliński swoją taktyką nie zyskał ani poparcia tak zwanych demokratów z Platformy Obywatelskiej, dla których nawet socjaldemokratyczna pamięć historyczna, jak to ujął, była zbytnim ekstremizmem, nie mówiąc już o politykierach partii rządzącej, których celem jest właśnie wspieranie fałszowania historii jawnego. Jeśli miał być to pokaz niezależności oraz alternatywnego podejścia do historii, zakwestionowania roli I P N w akademickiej debacie być może byłby bardzo dobry i obalał wiele argumentów oraz mitów propagandy I P N-owskiej. W debacie parlamentarnej, czy też takiej bardziej publicystycznej wypadł niestety bardzo słabo. W wyniku tego o kandydaturze Rydlińskiego wkrótce nikt nie będzie słyszał. Nawet samo to przesłuchanie na komisji nie odbiło się szerszym echem nigdzie w mediach, nie, nie było szeroko komentowane w mediach społecznościowych, raczej taka malutka banieczka, która sobie pękła i już nikt o tym nie pamięta. A ja mimo to mam nadzieję, że lewica wyciągnie wnioski z tego, parlamentarna lewica wyciągnie wnioski z tego, co się działo na komisji i sam Rydliński, który w swoich mediach społecznościowych prezentuje się jednak bardziej zdecydowanie, bardziej odważnie, też wyciągnie wnioski ze swojego wystąpienia i skutków, jakie one, ono przyniosło. Ja z kolei zachęcam do odwiedzania na przykład i komentowania działań różnych fałszerzy historii, wyjścia bardziej zdecydowanego przeciwko działaniom I P N-owskim. Na przykład za jakiś czas moglibyśmy zorganizować odwiedziny większą grupą w przystanku Historia. To jest taki, taka instytucja, miejsce służące I P N-owi warszawskiemu do ogłupiania młodzieży. Więc może zorganizujemy jakąś wycieczkę. Nie wiem, może pan Rydliński też jakoś się włączy, czy też różne inne środowiska lewicowe. W większym gronie byśmy się mogli przejść na jakąś właśnie propagandową debatę I P N, żeby ją trochę pozakłócać, rozbić, wzbogacić o, o przekaz, który będzie prawdziwy, będzie się opierał właśnie manipulacją. A chciałbym usłyszeć też, co wy sądzicie o takim no, odbiorze odpowiedzi na politykę historyczną I P N. Komentujcie, subskrybujcie, jeśli macie jakieś sugestie co do kolejnych tematów. Komentarz, komentarze są dla Was otwarte. Zachęcam do słuchania, subskrybowania naszych felietonów. Dziękuję.